Perfect ball toss, wonderfully timed. Renkiel was sneaking in and gets the right keel with the gangster slap.
Raz, dwa, trzy.
Cześć, tu Coach Red. W tym odcinku pokażemy, jak w łatwy sposób dzięki ćwiczeniom koszykarskim podnieść temperaturę ciała przed przejściem do właściwej fazy zajęć wychowania fizycznego lub treningu. Podczas swoich zajęć stosuję sprawdzoną i dobrze znaną metodę doktora Iana Jeffreysa, czyli system rozgrzewki RAMP. W materiale pokażemy pierwszą fazę, czyli literką R jak Race. W pierwszej fazie rozgrzewki kluczową kwestią jest podniesienie temperatury całego ciała, przepływu krwi, elastyczności mięśni oraz aktywacja układu nerwowego. Faza powinna trwać około 5 do 7 minut w zależności od zastosowanej formy i liczby uczestników. Znam przypadki, gdzie chcąc szybko przejść do głównej fazy zajęć, stosuje się szybką i dynamiczną rozgrzewkę trwającą tylko 4 minuty. Dysponując odpowiednią ilością czasu, organizm należy przygotować stopniowo. Zaleca się, aby rozgrzewka trwała około 15 do 20 minut. Wprowadzając stopniowe przygotowanie do głównych zajęć, przekazujecie dzieciom i młodzieży wiedzę, którą będą wykorzystywać przed każdą podejmowaną przez nich aktywnością fizyczną. Jednocześnie zapobiegacie kontuzjom, które mogą się przytrafić poprzez nieodpowiednie przygotowanie do zajęć. Jako przykład pokażemy dwa ćwiczenia z koszykówki 3x3. Oba angażują do pracy całe ciało, jedno rozwija rywalizację sportową, a drugie pracę w zespole. Pierwsze z nich to kozłowanie za słupkami ustawionego na linii 6,75 z różnymi rzutami do kosza. Elementem rywalizacji jest tu liczba celnych rzutów lub liczba celnych w określonym czasie. Kto pierwszy trafi zadaną liczbę rzutów lub trafi ich najwięcej w określonym czasie, zdobywa duży punkt. Drugim i bardzo ważnym elementem jest skupienie, aby nie zderzyć się z inną osobą kozłując, rzucając lub zbierając piłkę. Do wyboru mamy rzuty spod kosza, dwutaktu, zza trumny, z półdystansu i zza linii 6,75. Na koniec ogłaszamy zwycięzcę, który zdobył największą liczbę dużych punktów. Drugą propozycją do podniesienia temperatury ciała jest ćwiczenie rzutowe tzw. Rainbow. Zawodnicy z piłkami ustawiają się w dwóch rzędach za linią końcową po obu stronach pola trumny. Pierwszy zawodnik w jednym z rzędów jest bez piłki i to on rozpoczyna pracę. Wyznacz na osi boiska miejsce, które zawodnik musi obiec, aby trafić do kosza, otrzymując podanie od zawodnika z drugiego rzędu. Zbiera piłkę po swoim rzucie i przebiega na koniec rzędu, z którego otrzymał podanie. Analogicznie po podaniu piłki zawodnik obiega słupek lub na przykład stojącego trenera, otrzymując podanie z pierwszego rzędu.
Wszyscy głośno liczą celne rzuty, które są dostosowane do liczebności grupy, tak aby każdy miał możliwość rzutu minimum dwukrotnie z obu stron kosza. Po osiągnięciu założonej liczby celnych oddal słupek do obiegania o metr do kosza. Ćwiczenie kończy się na linii rzutów 6,75 i wtedy liczbę celnych można zmniejszyć do dwukrotności liczebności grupy. Dlaczego ćwiczenie nazwano Rainbow? Zawodnicy trajektorią biegu tworzą półkola, a każde odsunięcie słupka od kosza przypomina rysowanie kolejnego koloru tęczy. Ma to sens? Oba ćwiczenia nie tylko podnoszą temperaturę ciała, przepływ krwi, elastyczność mięśni i aktywują układ nerwowy, ale również przygotowują do głównej fazy treningu, jaką jest gra w koszykówkę. Każdy kozioł, rzut, zbiórka czy podanie są elementem gry w koszykówkę 3x3 i idealną formą rozgrzewki przed rozgrywaniem meczów 3x3 lub 5x5. Polecam wykonanie tych ćwiczeń na początku treningu zawodnikom innych dyscyplin sportu będących w fazie off-season. Układ nerwowy dostanie dodatkowe bodźce, co może wpłynąć na rozwinięcie cech motorycznych w Waszej dyscyplinie. Nic nie stoi na przeszkodzie, aby taką formę podniesienia temperatury ciała wykonać na boisku szkolnym przed grą w piłkę nożną czy ręczną. Zapraszam do ćwiczenia i na kolejny odcinek z cyklu Między blokami.